Elo, velo, rowerzyści i kolarze, to co dzisiaj wam pokażę, to jazdy takie testowe e, na luzie. W chwili obecną mam Treka Slasha osiem. Dzisiaj można sobie pomanewrować troszeczkę rowerami. Póki co wziąłem coś, co wybacza najwięcej błędów, a mam nadzieję, że tych błędów popełnię jak najmniej, bo jestem w Szczyrku, a tutaj są dosyć takie wymagające trasy, jak dla mnie. Coś tam kiedyś na M T B trochę pojeździłem, ale, że tak powiem, przyznam się trochę, że mi się znudziło, więc zobaczymy, czy dzisiaj będzie jakiś mega fan, czy jednak to będzie jakaś klapa. Generalnie później będę brał coraz takie maszyny bardziej sztywne, o mniejszym skoku i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie leci slash ósemka. Lecę gondolą na górę i, i później w dół. Będzie, będzie nagrywane. Co, którą jedziemy? Tą niebieską, tak? No.
Ja mam mleko, ty, ty masz dętki.
Tak?
No.
Może tutaj też kiedyś byłem. Nie, no z tyłu masz dętkę.
A z przodu mam mleko.
Z przodu masz mleko. No. O, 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 o. No. Taka wielka krowa, że ledwo się zmieściła.
No już chciał jechać.
Im wyżej, tym ciekawiej. Hmm. Jak tam, spoko? Nie czekajcie na nas, nie? Tylko się łepnę.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps
Się trochę przestraszyłem, myślałem, że nie będzie zjazdu. No bo dobra, to jest.
apart, or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got change, I just love
O kurwa. <laughs> No.
I ain't gonna
O, Bartek odważny jest. <laughs>
time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Ja puszczam.
I ain't gonna give up.
A.
Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Dropa sobie opuść, trochę będzie lepiej.
To get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my Feelings, I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Wow, super. Mega, ale, ale fan. Nie sądziłem, że będzie tak fajnie. Aczkolwiek ręce bolą się strasznie. Co do samego roweru, a, dużo wybaczył. Dobra, pierwsza runda za nami. Teraz ja z Michałem bierzemy Remedy'ego. Ja mam Remedy'ego ósemkę, aluminiaka, on ma karbona. Więc zobaczymy, jak teraz będzie szło. Generalnie nie było tak źle, jak sądziłem na początku, ale, ale nie jest łatwo, kurde. Szacun dla tych, co tak zapierdzielają. Ale no to wiadomo, kwestia trochę wytrenowania. O, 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 jeszcze wiatrówki nie zdjąłem. Dawaj Bartek, dawaj, bo będzie jazda.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
Ty, zajebisty.
No, kurwa, jak on się składa, nie?
<laughs>
Ale jest taka różnica.
No. Ale no jest taki trochę bardziej zwrotniejszy, nie?
Zwrotniejszy jest, nie?
I lżejszy i w ogóle, no.
Tam to ta krowa była wielka, się nie mieści w tych zakrętach. A ten tutaj...
Nie, na tą trasę to jest mega. I co, jak wrażenia teraz na slashu? Taki muł trochę, co?
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.
Wow,
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
ale bajka.
Mógłbym takiego mieć.
<laughs> Tak.
Takie góry pod nosem.
No. Ale na tym już trochę mniej mnie bolą, wiesz? Albo mam trochę już taką większą pewność siebie i trochę inaczej się... Tak, dzwoniłem. Co tam się stało? Znowu gleba?
Pamiętasz tą dropę, co mówiłeś, ten jaki wariat? To tym spróbowałem.
<laughs>
Kurwa nie.
Widać. To co, Bartek, ostatni zjazd był? <laughs> Dobrze, dobrze, już kask przetestowany Wavecell, więc...
O, co stało?
O, tam na, na dropie nie...
Tak, ale nic nie jest, wszystko okej?
Tak.
I don't see your face at any place that I go, I know you hate that.
A!
I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, 'cause I don't deserve a thing, and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Zmęczyłem się, nie? <laughs> Z tego w dół jechałem. Niemożliwe. Ale normalnie nim wjeżdżasz gondolą, tak? I zjeżdżasz hip-hopę, tak?
To ja się nie denerwuję.
Supercaliber. To teoretycznie rower jedyny M T B, jaki bym chciał mieć teraz w chwili obecnej, więc zobaczymy, jak się sprawdzi na tej trasie, ale czuję, że będzie ciężko coś, nie? Ten Remedy fajnie latał.
No, znaczy, ja myślałem, że to odczułem pyka.
Dawaj, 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 dawaj.
No, wow. No, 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 no.
No. O, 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 o.
Stąd jak spadniemy się. O, kurwa.
Dobra.
O! Jeszcze w jeden kawałku.
Dobra, wieje fest. Na szczęście już jesteśmy na miejscu. O, tu są S-czanki. Zobaczymy, czy S-czanki mogą w tym. By było łatwiej. Będzie fajnie. O, o, o.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement.
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.
Ale myki tu dają, ty.
Sick of dealing with the old plan.
Ja jadę dalej.
They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Dobra, powoli się trochę męczę.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.
Dawaj, myk.
We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
O. Jednak ten myk myk się przydaje, wiesz?
No, ja teraz maka zaliczyłem.
<laughs> A.
To się myka założyć, to
No. <laughs> Tylko myk myka brakowało, chociaż nie było tak źle, ci powiem. Najważniejsze, że były esji.
Teraz by się Bartek przydał, byśmy po tego powerbanka skoczyli.
Tak. Dobra, testowania, e, faza pierwsza zakończona, czyli już z, rowery z zawieszeniem zostały zdane. Teraz czas na coś bardziej sztywnego. Michał ma Domani nowe, ja mam Emonda. Bartek już jest! Tu. Już podjechał tam.
A, okej.
No, zobaczymy, jak te maszyny się sprawdzą. Jak będzie czas, to jeszcze obczajmy checkpointa. Więc ogólnie wrażenia takie, że chyba Remedy sprawił nam największą radochę. Fakt, że miał myk-myka. Myślę, że jakby Supercaliber miał myk-myka, to też by było super. Ale, bo to Supercaliber w końcu. Ale fajnie, fun, mega. Ogólnie tutaj ta miejscówka jest przekozacka. Naprawdę polecam. E, I co? Czas objechać szosy, zobaczyć co i jak. Dobra, tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.